Najważniejsza informacja to, to ta, że pan prezes będzie nadal prezesem, jest osobą, która skupia różne, to jest pewne.
Czyli to już jest pewne? Ale to nie będzie miał konkurenta żadnego?
Nie będzie miał żadnego konkurenta.
A nie było tak, a nie było tak w statusie Prawa i Sprawiedliwości, że prezes musiał mieć konkurenta? Że...
Nie było chyba niczego takiego. Ja sobie nie przypominam.
Lata temu chyba było, ale nie wiem, jak jest teraz.
Może bardzo dawno temu, może bardzo dawno temu, ale to już tak gdzieś koło dwudziestu lat temu.
Mhm.
Na ostatnich kongresach na pewno tak nie było. My mamy formację polityczną, która składa się i z nurtów um, bardziej um, narodowo-katolickich, i z nurtów chrześcijańskiego w szerszym rozumieniu tego słowa, i propaństwowego, państwowców takich, prawda, i um, takich, którzy po prostu odnajdują się w bardzo patriotycznym ugrupowaniu. Prezes spaja te um, różne nurty, e, on stworzył tę formację i dobrze, że zdecydował się, że będzie dalej.
Ale ktoś może dołączyć do grona wiceprezesów Prawa i Sprawiedliwości i w ten sposób zmienić struktury w partii?
Jest dużo wiceprezesów już i mogą być kolejni, tak.
I kto może być? Mamy jakieś nazwiska na giełdzie?
Nie chcę tutaj się bawić w żadne spekulacje, ponieważ to jest decyzja najwyższego kierownictwa.
Bo ja sam, ja, ja sam pisałem kilka tygodni temu, że Przemysław Czarnek byłby przez wielu widziany jako wiceprezes Prawa i Sprawiedliwości.
I
Później pojawiły się doniesienia o tym, że zostanie szefem kancelarii prezydenta Nawrockiego. A teraz czytam wpis Łukasza Jankowskiego z Radia Wnet, że mamy pierwszy kryzys w relacji Prawo i Sprawiedliwość Karol Nawrocki. Prezydent elekt nie chce, żeby Przemysław Czarnek był zarówno szefem kancelarii i wiceprezesem PiS. Sam poseł nie ma ochoty się na to zgodzić i jakby miał wybierać, to wybierze wiceprezesa partii. Co pan na to?
Przemek bardzo dynamicznie wspierał tę kampanię i jest bardzo mocnym filarem naszej formacji, więc uznałbym to za bardzo naturalne, że zostaje jednym z wiceprezesów partii. Bardzo dobrze ze sobą nam się współpracuje, świetnie się rozumiemy. Natomiast wiem o tej ofercie i pozostawmy tutaj decyzję o kształtowaniu kancelarii panu prezydentowi elektowi Karolowi Nawrockiemu.